Grzegorz Radlowski, sprzedaż na poddaszu. W tym krótkim odcinku chciałbym podziękować za recenzję i za opinię kilku znamienitym ekspertom, których o to poprosiłem, żeby zapoznali się z treścią mądrości mentoringu i inteligencji coachingu. Przede wszystkim dziękuję Tobie, Jacku. Jacek Santorski z tyłu napisał kilka miłych zdań o tej pozycji książkowej. Dziękuję Ci, Jacku, za poświęcony Twój czas, bo wiem, że, że jesteś osobą bardzo, bardzo zajętą. Bardzo dziękuję oprócz tego osobom, które również zerknęły do tego dzieła i podzieliły się swoją opinią z czytelnikami i one znajdują się na początku książki. Bardzo dziękuję Markowi Skale i Marku, Tobie dziękuję za rzeczywiście no, opasłą recenzję tego, co, co napisałem. Bardzo Ci dziękuję i zapewne będziemy się niedługo widzieć na jednym z kongresów. Dziękuję również Joannie Heidtman za te kilka słów, które napisała. Już się zapoznała z tą treścią, zwróciła uwagę szczególnie na to, że liderzy w szczególności powinni przeczytać tę książkę. Darkowi Milczarkowi, czyli mistrzowi sprzedaży z Sandler Training. Darku, Tobie też dziękuję i też jesteś tutaj, tutaj na kartach tej książki. Dziękuję za Twoją opinię i recenzję. No i na koniec chciałem serdecznie podziękować osobie, która przez wiele lat organizowała międzynarodową naukową konferencję coachingową na Akademii Leona Koźmińskiego, czyli opinia Lidii Czarkowskiej. Lidia, bardzo Ci dziękuję za te miłe słowa, które napisałaś. Bardzo dziękuję za to, że zwróciłaś uwagę, że, że dla liderów jest to absolutnie obowiązkowa, obowiązkowa pozycja. Dziękuję Wam serdecznie, drodzy recenzenci, a Was wszystkich, którzy, którzy oglądają to wideo, zapraszam, zapraszam do mądrości mentoringu, inteligencji coachingu, czyli przygody, którą można już napotkać w wielu księgarniach w kraju. Pozdrawiam serdecznie, Grzegorz Radlowski, sprzedaż na poddaszu.